Witam wszystkich. Zagrajmy w Mystic Towers. Nie wiem, chyba wydało mi się, że przycina coś na początku, ale nieważne. Jest to gra platformowa, izometryczna. Steruje się takim dziadkiem. Baron Baldric się zwie. Celem jest, żeby zabić wszystkie potwory znajdujące się w wieży, a wież jest 12. 6 prostych, 6 trudnych. Oraz wysadzić generator potworów. W każdej wieży jest jeden taki. Dobra. Przeciwko potworom mamy różne czary. Właściwie to jest 5. Różnią się tylko siłą. Działają dokładnie tak samo, po prostu strzela się. Dobra. W tej grze trzeba jeść i pić, bo można umrzeć z głodu. Co jest dosyć ciekawe. O! Mordę. Dobra, zapalimy światło. Jesteś. Teraz zacznę uciekać, tak? <clears throat> Dobra. Jakiś... Ta gra używa modów do jako muzykę, nie wiem, czy kojarzycie za dawnych czasów, były mody. Pliki mod, z rozszerzeniem mod. A, ale sobie trafiłem, po prostu pięknie. Uj, odwróć się. Dobra, może być. No i zabiłem wszystkie potwory na tym piętrze. To widać po tym, że z lewej... Na dole z lewej strony jest miniatura wieży. Podzielona na 5 pięter. Jeżeli wykończysz wszystkie potwory na jednym piętrze, to wtedy piętro staje się białe, a nie czerwone. O, kasa. Dobra, mogę sobie zmienić, no to nie, mało amunicji. No, jakieś żarcie. Drzwi. O, to było. Chodź no tu. Co za ham. A, bla, bla, bla. Popchnąłem obiekt, coś tam, coś tam. Tutorial. Siarka. Siarka. Powiedzmy, że to jest pomarańcza.
Mhm. To niebieskie tutaj to jest teleport. Można z tego korzystać, jeżeli ma się czar teleport. No, ja chyba mam, ale i tak nie chcę na razie korzystać. To jest czar lewitacja. Nie używałem go specjalnie. W ogóle ja w tą grę ostatni raz grałem bardzo, bardzo dawno. Tylko w tą wieżę przeszedłem dzisiaj. Żeby zobaczyć, czy jeszcze coś pamiętam. Dobra. O. Bam, bam. To zamyka też... Nie, światło. Żarcie. Super wybuchowy arbuz. Apteczka. Chyba nie trzeba mówić, jak działa. I klucz. O. Dobra. No to mi chyba już nie wybuchnie. Dobra. Venom Cloud. Siarka. Jakieś złotko. Dobra, znowu na tym piętrze wszystkie wykończyłem. Idziemy do góry. O, jakie miłe powitanie. Pyk. Co? A, tu jest przycisk. No, nie wiedziałem o tym, dobra. Generator to jest... Generator można tylko wysadzić za pomocą bomby, którą trzeba znaleźć gdzieś w wieży. Oj! Nie. Dobra, zginiesz. 3, 2, 1. A, dobra, nawet lepiej. Czar. Drzwi. To fioletowe to jest bariera, ale popatrzcie, mogę sobie... Ha! Wiedziałem o tym. Znowu ten skarabeusz coś tam. Haha. Dobra. No dobra, to jest picie, ale on się teraz upije. Kluczyk. Bierz to. Gdzie jest ta bomba? O, tu jest... Ta czaszka oznacza, że jest trucizna gdzieś w tym pomieszczeniu. Trzeba... Reveal. Światło. Klucz. To jest właśnie ten czar. Co to tak pusto, no? Gdzie jest ta bomba? O, ty chamie. Ja nie muszę... Aaaa! Dobra, giń. 3, 2, 1. Aaaa!
No i siarka. A tam jest bomba, jak tam dojść? Co jest? Nie wziąć tego. Dobra, za dużo. Trzeba pójść, okej. To było głupie z mojej strony. Mogłem tam dalej pójść. Uy, nie to.